Witajcie! Dzisiaj w naszym Monsieur Cuisine zrobimy jogurt. Dokładnie. Z tym, że zrobimy tak jak ostatnio mówiłem, że należałoby zrobić jogurt, a nie gdzieś tam do piekarnika upychać te słoiczki z naszym zaczynem jogurtowym, a wykorzystamy funkcję kontroli temperatury naszego Monsieur Cuisine. Wprawdzie mówiłem, że za bardzo nie będę miał czasu zrobić jogurtu, bo tam timer jest do dziewięćdziesięciu dziewięciu minut i trzeba go pilnować i przestawiać na koniec każdej półtorej godziny na nowo, ale czas się znalazł sam. Byłem dzisiaj u lekarza po jakichś trzech, może czterech tygodni. Kaszel mnie męczył, w szczególności z rana, no i pod wieczór był bardzo uciążliwy, z tym, że właśnie suchy kaszel, bez żadnych efektów ubocznych, bez kataru. No i się zastanawiałem, o co chodzi. No i w końcu dałem się osłuchać. Jak się dałem osłuchać, to dokładnie antybiotyk. A jak antybiotyk, to warto mieć jakąś osłonę. No i kupiłem lakcyl. Gorąco polecam. W aptekach z reguły wam próbują wcisnąć jakieś probiotyki, prebiotyki, które akurat promują, na których mają chyba największy narzut. A najlepsze jest coś takiego. Czyste bakterie z pożywką, ale przechowywane w lodówce. Naprawdę jest ich tu dużo, skuteczne. Także warto zainwestować w coś takiego. A co do naszego jogurtu, mamy dwa mleka. No, nie wiem, które użyję. Łaciate Junior to jest akurat w wersji U H T albo Piątnica Bio. No, tam niektórzy polecają to bio, że świeże mleko. No ale jak sobie poczytamy, mleko pochodzi z certyfikowanych gospodarstw rolnych, ekologicznych. Gdzie to było? E, mleko bio, pasteryzowane, nie f-, e, nie, nie filtrowane, mikrofiltrowane, świeże i pasteryzowane w temperaturze siedemdziesięciu czterech stopni, czyli powyżej sześćdziesięciu, więc cokolwiek w nim żyło, już dawno nie żyje. A my i tak, tak jak wspominałem wcześniej, będziemy je dodatkowo podgrzewać, ale spojrzyjmy na jogurt, który mamy wbudowany w Monsieur Cuisine. Składniki Mleko U H T trzy dwa. No tutaj ja polecam stosować najbardziej tłuste, czyli najbardziej pełne mleko, jakie jesteście w stanie dostać. trzy przecinek osiem procent mleko pełne. To zresztą też jest pełne. To ma trzy przecinek dziewięć, więc użyjemy tego, bo jest bardziej tłuste. sto pięćdziesiąt gram greckiego jogurtu. My akurat mamy jogurt naturalny ziębiński. Przetwarzamy wyłącznie mleko od własnych krów, żywionych tradycyjnie. Jogurt naturalny, skład mleko i kultury bakterii. I oprócz bakterii jogurtowych zawiera żywe kultury bakterii Lactobacillus casei, czyli te, które najbardziej wspomagają nasz układ zdrowotny, które zresztą, a nie, tu jest akurat nie casei, tylko Lactobacillus rhamnosus, ale generalnie bardzo podobne, bardzo pozytywnie wpływają na nasz organizm. Także warto jeść je w dużych ilościach. Czyli co? To odkładamy, wlejemy mleko do pojemnika. Jak zwykle na jedną rękę. Mhm. Nie da rady. Odkładam komórkę. Dobra. I zalewamy. Przy okazji sprawdzimy szczelność uszczelki pod mieszadłem. Nie wiem, co to jest, ale nic takie jak mleko nie potrafi penetrować różnych nieszczelności. Mówią, że jak chcesz sprawdzić wodoodporność zegarka, który jest to na przykład do trzystu metrów, wrzuć go do mleka. W trzech czwartych przypadków zegarek nie będzie się nadawał potem do użycia. A tu już zamykamy pojemnik. Wyjdziemy do głównego menu. No i co? Nie chce nas wypuścić z przepisów. Dobra. Ustawiamy temperaturę czterdziestu pięciu stopni. Tak jak wspominałem, bakterie jogurtowe najlepiej sobie radzą w temperaturze czterdzieści trzy do czterdziestu sześciu. Ale że tutaj lecimy piątkami, właściwie jest trzydzieści siedem, potem jest czterdzieści pięć i potem już jest pięćdziesiąt. Czyli czterdzieści pięć będzie naszą temperaturą optymalną. Timer na max, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć minut. Nie dziewięćdziesiąt dziewięć. Na razie lecimy na dziesięć minut i temperaturę osiemdziesiąt stopni. Bo tak jak wspominałem, to jest ta magiczna sztuczka, która nam da optymalny smak i konsystencję późniejszego jogurtu.
I dopiero jak nam się ogrzeje, potem wychłodzi, dodamy nasz jogurt, zamieszamy jeszcze raz i już nastawimy na dziewięćdziesiąt dziewięć minut. No i ustawimy na tą temperaturę trzydziestu pięciu stopni, optymalną dla rozwoju naszych bakterii. No i zobaczymy, co wyjdzie, bo tak jak wspominałem, mieszadło niestety pracuje cały czas podczas podgrzewania, ale w produkcji przemysłowej też tam są mieszalniki, więc miejmy nadzieję, że to nie wpłynie zbytnio na konsystencję naszego jogurtu. A na razie przerwa, poczekamy, aż się mleko nagrzeje i wracamy za chwilę. trzy, dwa, jeden i nam się rozmieszało. osiemdziesiąt stopni. No i chciałoby się wrzucić nasz jogurt, ale niestety musimy poczekać, aż ta temperatura tutaj spadnie poniżej tam powiedzmy tych czterdziestu ośmiu stopni. Oczywiście, żeby nam się szybciej schłodziło, to należy zbiorniczek najlepiej wyciągnąć na wierzch, z tym, że jak mamy założoną pokrywkę, jak widzicie, jest zablokowany. Musimy przekręcić ją na bok i teraz spokojnie op, możemy wyciągnąć zbiornik i odstawić go na blacie. Dzięki temu ma większą powierzchnię stygnięcia i powinno nam wystygnąć trochę szybciej. Aczkolwiek jakbyśmy bardzo się uśpieszyli, możemy go zanurzyć w wodzie. Z tym, że należy pamiętać potem, żeby przetrzeć te styki od spodu, zanim go umieścimy z powrotem w urządzeniu. Bo jak widzicie, tutaj jest złącze do grzałki, do termostatu. No i nie chcielibyśmy go zalać i zrobić zwarcia. No i minęło jakieś pół godziny. Zbiornik mieliśmy wyciągnięty na zewnątrz i jak widać temperatura idealnie czterdzieści pięć stopni. No i według odczytu wygląda, że to właśnie idzie piątkami. Tak to mówią o czterdziestu ośmiu, ale i tak musimy poczekać, aż spadnie do tych czterdziestu pięciu. Więc teraz dodajemy tylko nasz jogurt. Proszę bardzo. W przepisie było chyba sto pięćdziesiąt gram, ale to tak naprawdę nie ma znaczenia. Wystarczyłaby nawet łyżeczka. Zobaczmy jeszcze ten przepis na jogurt jeszcze raz. Jogurt. Eee, jogurt tu jest.
I zresztą pokażę Wam całą procedurę. Tu są składniki, czyli mleko, tak, sto pięćdziesiąt gram jogurtu. I już sama procedura. Mleko wlać do pojemnika miksującego, podgrzewać zamkniętą miarką siedem minut. Uruchom. I tu mamy nasz przepis. Piekarnik rozgrzać do temperatury pięćdziesiąt stopni. Mieszanie. Dodać jogurt. Jeszcze raz mieszamy. Piekarnik wyłączyć. Słoiki napełnić mieszaniną jogurtu mleka, zamknąć i zawinąć w ręcznik, umieścić na sześć godzin. Czyli generalnie, jak zwykle, używamy miksera tylko do zamieszania, delikatnego podgrzania, a potem używamy jakiegoś innego narzędzia kuchennego, w tym przypadku piekarnika, a de facto w zupełności powinno wystarczyć nam samo to urządzenie. I tak też zrobimy. Wracamy na menu Start. Przerwij. Nie przerwij. Tu jest trochę to menu zamieszane. Wyjdź. I tak jak mówiłem, dziewięćdziesiąt dziewięć minut, czterdzieści pięć stopni. Można uruchomić lewe obroty, wtedy nie będą nam oszczędzić cięły, no ale oczywiście mamy tam mleko, więc to nie ma najmniejszego znaczenia. Lecimy. A zobaczmy, czy da się wyłączyć kręcenie. Można na pewno podkręcić, a nawet podkręćmy, niech się rozmiesza nam jogurt dokładnie. Ale teraz spróbujmy zmniejszyć do zera. No i niestety, jak widać, zmniejszenie obrotów na zero resetuje nam wszystko. Czyli jeszcze raz dajemy timer na max, temperaturę czterdzieści pięć stopni, start i cierpliwie czekamy. Cały proces właśnie powinien trwać te pięć sześć godzin, ewentualnie nawet do dziesięciu, ale myślę, że przy takich optymalnych warunkach pracy w zupełności sześć godzin wystarczy. Także niech się tutaj to spokojnie miesza, a ja w tym czasie mogę sobie znaleźć jakieś inne zajęcie. Zauważyliście drobny szczegół? Temperaturę mamy ustawioną na czterdzieści pięć, a według odczytu mamy pięćdziesiąt. Z kolei zjedziemy mniej na trzydzieści siedem. To pytanie, czy zjedzie do trzydziestu siedmiu, czy będzie w tych granicach czterdziestu trzech, które byłyby optymalne, czy spadnie poniżej. I tak źle, i tak niedobrze. Także zostawimy na czterdziestu pięciu. I miejmy nadzieję, że to jest po prostu niedokładność odczytu. Może termopara jest blisko grzałki i odczytuje z grzałki, natomiast sama ciecz w tym przypadku może ma faktycznie czterdzieści pięć. A co do znajdowania sobie innych zajęć, tak sobie rozważałem, czy by Lactobacillus rhamnosus nie rozmnożyć. Sprawdziłem na internecie. Idealne warunki wzrostu od sześciu do trzydziestu siedmiu stopni. Tam robili bardzo rozległe badania z rozmnażania tych bakterii. No i wygląda, że nie ma zbytniego znaczenia, jaka jest temperatura w tym zakresie. Jedyne co pH chyba w granicach sześć i pół. Także można by zamiast płacić prawie dwa złote za pojedynczą ampułkę, bo tu chyba osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowało to opakowanie dziesięciu ampułek, można by sobie wyhodować samemu. Pytanie, czy takie bakterie można przedawkować i czy wtedy miałby jakiś szkodliwy efekt na nasz układ pokarmowy. Będzie trzeba doczytać. A co do innych fermentacji, pamiętacie marchewki? No właśnie, minął tydzień i warto by jakąś spróbować. Jak widzicie, cała główka czosnku i może jakąś taką bardziej kolorową jedną. Op. Gdzie ona polazła? No nie ma. Tej ciemnofioletowej jest akurat zwykła. I zobaczmy, jak to cudo smakuje. Piękna krucha, a smakuje jak ogórek kiszony. Niesamowite. Mm. To taki dobry ogórek kiszony, bo nie rozsiapkalny, tylko właśnie jędrny, twardy. Aczkolwiek jest trochę miększa niż normalnie marchewka, ale smak rewelacyjny. No to teraz można by spróbować zrobić zupę ogórkową z marchewek kiszonych. Jest pomysł. Także przy okazji przetestujemy. Dobra, to ustawiamy. Tu się miesza. I cierpliwie czekamy do wieczora. No i co? Ostatnia godzina i będzie sześć godzin. Ale zajrzyjmy do środka.
Mmm. Pachnie pięknie jogurtowo. Ale może otwórzmy pokrywkę. A, otworzyłeś pokrywę podczas aktywnego procesu ustawienia w tryb oczekiwania. No wiadomo. Zapach piękny. Aczkolwiek konsystencja leista. No jednak to mieszanie zbytnio nie pomaga. Ale miejmy nadzieję, że jak potem przelejemy do pojemnika, umieścimy w lodówce, to nam się ładnie rozwarstwi ten płyn. Nie wiem, jak to nazwać. Serwatka nie bardzo, bo nie robimy sera. Maślanka też nie bardzo, bo nie robimy masła. Jogurtanka. Ale zobaczmy, jak to smakuje. Oj, bym upuścił telefon do misy. Mmm, pyszne. Także smakowo rewelacja. Miejmy nadzieję, że konsystencja będzie równie dobra. Także to włączymy na tą ostatnią godzinkę. Potem przelejemy do pojemnika. Wędruje do lodówki. No i dzisiaj chyba już nie będziemy mieli efektu końcowego, bo to te kilka godzin musi się chłodzić. Także na dzisiaj to będzie koniec filmu, ale mam dla Was wiadomość dnia. Tylko przełączę się na drugą stronę. No dobra, widzę się. Mam tu maila, mam maila. Robicie zakupy w Aldi? No, słyszeliście ostatnio to, co leciało z głośników? O wielkim teście Aldi, o zostaniu ambasadorem Aldi. Kto został ambasadorem Aldi? Proszę bardzo. Przeczytam wam, co właśnie przyszło. Drogi testerze, witam w wielkim teście produktów Aldi w strefie eksperta na platformie Streetcom. Znajdziesz wszelkie niezbędne informacje, czekające na Ciebie zadania, ankiety, raporty do wypełnienia. Sprawdź, jaką aktywność, sprawdź, jakie aktywności czekają na Ciebie, baw się pysznie. Rozpocznij test od otwarcia paczki ambasadora, w której znajdziesz sok Pure Fruit, czekoladę Rosser, Moser Roth, śliwki suszone i tak dalej, i tak dalej. Paczki ambasadorów nie są identyczne, smaki, rodzaje produktów są w nich umieszczone losowo, ale bądź spokojny, każdy z nich zasługuje na uwagę. Także co? W przyszłym tygodniu prawdopodobnie otwieramy pakę z Aldi i będziemy testować. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.
I jogurtowi mówimy dobranoc.